To wasz nowy dom. Wow! To mój pokój, to mój pokój, to mój pokój. Podwójne łóżko, ja tu śpię, ja tu. Zdecydowanie tutaj. No dobrze. Oczywiście. I tak ja tu chciałam. Buha, ha, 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 ha. No dobra, córeczki, pora spać. Jasne, mamo. Psz, psz, psz. Ale fajnie. Nawet balkon mam. Wszystko stąd widać. Nawet jakby ktoś przychodził. O, ktoś tam chyba idzie. Ale ładny. Co ja słyszałam? Co słyszałam? No dobra. O, ktoś się chyba tu wprowadził wreszcie. Idę spać. Nazajutrz. No. Sardynki. Siostry. Idę. To tylko ty. Bella, Stella, wstawać. A co? Dobre było. Chodźmy do szkoły. Co? Ja idę. Ale na pieszo? Jak ty idziesz na pieszo, my też musimy na pieszo. Czemu? Bo my nie mamy prawka, ty dobrze o tym wiesz. No właśnie. Chodźmy. To idźcie. Ej! Ej! Dziewczęcy mi się wpychacie do auta. Czekajcie na mnie. O. Nie mam takiej dobrej kondycji jak wy. A, już się osadziliśmy, możesz jechać. A. Nie mam za bardzo jak wyjść. Czekajcie chwilę. Okej.
Też tędy wyjdę. No a jak ja mam wyjść? Oh my goodness. Wysiadaj. Dziękuję. A. Dobra, zamknęłam auto. Chodźmy lepiej już do szkoły. Czeka na nas. Zaraz tu wejdą nowe uczennice. Więc bądźcie dla nich bardzo mili, dobrze? Dobrze. Więc zawołam je po kolei. Lilianna. Dzień dobry. Cała twoja brygada tam jest? Tak. Megan. Dzień dobry. No dobrze. O, Bella i Stella jeszcze tu są jakieś. Dzień dobry. Więc możemy zacząć lekcję. Najpierw zacznijmy więc od ułamków. Nic mi się skończyła, nie mam czym pisać, idę coś zjeść. No dobrze, to widocznie wszystko. Teraz przepiszcie to do zeszytu. Dryn, dryn, dryn. Jeżeli ktoś nie skończył, to napisze w domu. Ale chyba każdy to skończył. Tak. Ale się tłoczno tu już robi. Normalnie się nie da wytrzymać. Cześć. O, hej. Coś mi się tak wydaje, że wczoraj cię widziałem. Na balkonie. Faktycznie wczoraj patrzyłam przez balkon. Właśnie się tu wprowadziłam. To wszystko tłumaczy, że jesteś tu nowa. Chodź, oprowadzę się. Dobrze. Oh my god. To jestem! Muszę znaleźć sobie jakiegoś chłopaka, bo inaczej tu nie przetrwam. Aaaa! Tam jest jakiś.
Cześć. Hej.